Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy robić quizy na stronie samequizy. No i mamy tutaj pierwszy quiz pod tytułem 22 pytania z serii Co wolisz? I to mamy co wolisz, Halloween czy Boże Narodzenie? Ja wolę Boże Narodzenie. No i większość wola też Boże Narodzenie. Oczywiście się nie dziwię. Co wolisz, kolę czy pizzę? Ja wolę kolę, no bo pizzę ostatnio mi jakoś zbrzydła i no ostatnio nie lubię pizzy. Co wolisz, czekoladę czy Nutella? Ja wolę Nutellę. Oczywiście większość wolała czekoladę. Co wolisz, spodenki, spódniczki? No to tutaj bym się zastanowiła, ale raczej wolę spódniczki, bo są moim zdaniem wygodniejsze. Co wolisz, Sims czy Minecraft? Oczywiście Minecraft. Chociaż większość osób wolała Simsy. Kogo wolisz, dziewczynkę czy chłopca? Ja jestem dziewczyną, więc wybieram dziewczynkę. Większość na dziewczynkę. Kogo wolisz, jamniczka czy buldoga? No ten buldog tak fajnie wygląda, takie oczka, więc weźmy buldoga. Ale nie tylko dlatego, że ma te oczka. W ogóle buldogi są fajne, moim zdaniem. I co wolisz, rock czy pop? Ja wybieram pop. No nie ma się czemu dziwić. Nawet większość osób woli pop. Co wolisz, kolor czarny czy kolor biały? Kolor biały. Co wolisz, owady czy zwierzęta? Ja wolę zwierzęta. 1% na owady. Co wolisz, YouTube czy Facebook? Trudny wybór, ale ja wolę YouTube, ponieważ można oglądać filmy, inne takie, nagrywać i w ogóle. No i większość zagłosowała na YouTube. Co byś wolał? Zaprzyjaźnić się ze wszystkimi sławnymi youtuberami, być kimś sławnym. Zaprzyjaźnić się. Nie chcę być sławna, ponieważ nie chcę, no to by było trochę trudne być sławnym. Co byś wolał, żeby wszyscy cię ignorowali, żeby ciągle o tobie plotkowano? No nie chciałabym, żeby mnie ignorowano, a nawet jakby plotkowano, to ważne, że przynajmniej mnie nikt nie ignoruje, tak? Więc chyba to bym wolała. No i większość rzeczywiście to wolała. Co byś wolał, rządzić dziećmi, rządzić seniorami? Dzieci są takie fajne, że chyba rządzić nimi bym wolała. A zresztą seniorami dlaczego by rządzić? Seniorzy mają już swoje życie, no to mają. Co woli? Wannę czy prysznic? Wannę.
Co wolę, upał czy mróz? Mróz wolę, ponieważ wtedy mogę sobie siedzieć w domu, a upał no to w domu czy na zewnątrz jest no gorąco. Co wolę, rower czy rolki? No ja szczerze wolę rower, bo mi się wygodniej na nim jeździ, a na rolkach. No cóż, no nie wiem. Wiem, że niektórzy mogą się zdziwić, że rower, ale i tak większość zagłosowała na rower. Co wolisz, wieś czy miasto? Ja wolę miasto. Co wolisz, paski czy kropki? No cóż, ja wolę kropki. Tak. Co wolisz, Mozilla czy Google Chrome? Chyba Google Chrome. Co wolisz, laptop czy telefon? Oczywiście, że laptop jest droższy i w ogóle można więcej rzeczy robić, ale no to mnie trochę zdziwiło, że większość osób lubi telefon komórkowy. No ale okej, się nie czepiam. Niektórzy lubią to, niektórzy lubią inne. Co wolisz, koty czy pieski? Kotki są takie słodkie pieski, ale ja chyba wolę kotki. Chociaż mniejszość się woli. No i tutaj mamy już koniec. Ale mamy jeszcze dwa inne quizy. Oczywiście wszystkie quizy ze serii Co wolisz? To jest trochę inny quiz Co wolisz. W tym quizie odpowiadasz na pytania za pomocą obrazka. Każdy zestaw obrazków powtarza się 3 razy. Za każdym razem pytanie jest inne. A więc zaczynamy. I okej. Który widok jest najładniejszy? Ten, ten czy ten? Chyba ten mi się najbardziej podoba. Tyle świateł, więc mi się tak najbardziej on podoba. Zresztą w większości się bardziej on podobał. Wyobraź sobie, że możesz porozmawiać z jedną z tych dziewczyn. Która to będzie? Z kim bym porozmawiała? Może z nią? Zobaczmy. No, najwięcej też z tą. Ale ja z nią porozmawiałam, czyli jestem w mniejszości. Na których z tych zdjęć chciałabyś się znaleźć? No, na tym chyba z najładniejszym widokiem. No, znowu większość na te zdjęcie. Które buty są najładniejsze? Moim zdaniem te. Które mają najładniejszy kolor? No te są takie różowe, no nie, no są ładne i te to też są ładne. No kolor te mają chyba najładniejszy. No, ale i tak większość woli ten kolor. Ale ja nie chciałam ciągle wybierać tych samych, więc no ten mi się kolor podoba. Wiem, że to trochę dziwne, ale podoba mi się ten róż. Których butów twoja mama nigdy by nie założyła? Tych nigdy by nie założyła.
Jak myślisz, który sport jest najtrudniejszy? Gimnastyka taka, no takie, no wiecie. No trudno mi to powiedzieć, ale no jest moim zdaniem najtrudniejszy. Który z tych sportów chciałbyś perfekcyjnie umieć, by popisać się przed innymi? Oczywiście ten, który według mnie jest najtrudniejszy. I który odcień karnacji tych dziewczyn najbardziej Ci się podoba? Ten, taki najciemniejszy. Jestem w większości. Jaką przygodę chciałabyś przeżyć? Chyba taką. Oczywiście większość. No ja jestem z większością. Która z tych mogła być sceną z horroru? No nie wiem, może takie siedzenie na autobusie, coś się może stać. Będę taka sama, jak się samemu, to czasem właśnie dzieje się tak. Więc może ta. No, najwięcej na tą. I który obrazek najlepiej pasuje do słowa wolność? To. W górach krajobraz, moim zdaniem tak. Jednak większość wybrało ten. Co wydaje się być najstraszniejsze? Oto zjeżdżenie po takiej linie od mostu, o straszne nad przepaścią. Gdybyś miała umrzeć w jednym z tych miejsc, które by to było? No nie wiem. Może też to. Gdyby to były kadry z filmu, który byś chciała obejrzeć? Film taki o jakimś wysokim rollercoasterze. Który kolczyk musi boleć najbardziej? No chyba taki w dziąsłach, który tutaj jest, no bo to raczej boli, moim zdaniem. Najbardziej. Ale jakie są inne zdania? No też na ten. Który kolor ust jest najładniejszy? Mi się ten podoba. Najwięcej zagłosowało na ten kolor. Który kolczyk jest najładniejszy? No kolczyk ten jest ładny, ale tak nie wygląda ładnie w nosie. Sam kolczyk jest ładny, ale nie wiem. Najładniej wygląda ten, ale sam kolczyk, no bo takie jest pytanie, no to ten mi wygląda ładnie kolczyk. Chociaż tu jest 19%. No to mogłam na to zagłosować. Ale to nieważne. Zresztą, czy jestem w większości, czy w mniejszości. Co jest najsłodsze? To takie bluzeczki. Chociaż największość zagłosowała na gitarę. Co musi być najdroższe? No jasne, że gitary. Co dałabyś w prezencie bliskiej osobie? Gitarę.
Które zdjęcie jest najmniej profesjonalne? Takie. Moim zdaniem. No i większość też jest za tym. Które zdjęcie najlepiej oddaje słowo samotność? To. Które zdjęcie może mieć ukrytą historię? Także to. No i tu już koniec quizów. Tego quizu to znaczy. Mamy jeszcze ostatni quiz, też z serii Co wolisz? Co wolisz, lato czy zimę? Wolę lato. Co wolisz, śnieg czy deszcz? Chyba śnieg. Co wolisz, wyjść na zewnątrz w kurtce w lecie, wyjść na zewnątrz w krótkim rękawku i krótkich spodenkach w zimie. W zimie w krótkich rękawku i spodenkach. Co wolisz? Bezchmurne niebo, zachmurzone niebo. Bezchmurne. Co wolisz, wiosnę czy lato? Wolę chyba lato, bo wtedy są wakacje i w ogóle jest ładnie, pięknie i super. Co wolisz, jesień czy zimę? Zimą, bo jest ładnie i śnieg i tak biało. No i w ogóle takie rzeczy. Co wolisz, wschód słońca, zachód słońca? Zachód. Byłam z większością. Co wolisz, gdy jest ciepło i widać słońce, gdy jest ciepło, ale nie widać słońca? No, słońce razi w oczy, więc chyba przy zabawie takiej na dworze albo przy czymkolwiek robieniu na dworze wolę nie widzieć tego słońca i żeby mnie nie oślepiało. Co wolisz? Jesienne liście, wiosenne liście. Wiosenne. Wiosenne są piękne i zielone. No i tu ten quiz był dużo krótszy, ale też mi się spodobał. Do wszystkich quizów znajdziecie link w opisie. No a teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pa!